Gdzie znalazłam idealny mech do dekoracji? Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i już na samym początku powiem Wam, że mam dla Was świetną informację, bo znalazłam idealny mech w bardzo dobrej cenie. Bardzo tani i wczoraj byłam na zakupach, wdepnęłam sobie do sklepu Action, żeby zobaczyć jakieś dekoracje jesienne i zobaczcie, są. Oczywiście liście wolę prawdziwe i wszelkie inne ozdoby, takie jak dynie, ale są tutaj i bombki, więc jeżeli szukacie takich trwałych dekoracji, to w Action dostaniecie. I chcę Wam pokazać jeszcze te wazony. Kosztują 29,99, są przepiękne i w takim musztardowym kolorze, w brązach, w zieleni, przepiękne, wyglądają cudnie. A wracając jeszcze do naszego mchu, wiem, że jest kłopot i nie macie dostępu do mchu. Mi czasami naprawdę bardzo łatwo jest robić takie dekoracje, gdzie mam mech pod ręką, taki swój, ale naprawdę, słuchajcie, w Action znalazłam do 5 zł bardzo dużą ilość tego mchu i kupiłam ten mech, będę robić dekoracje, więc zobaczę, jak dużo tego mchu jest w opakowaniu i naprawdę Wam bardzo gorąco go polecam. Zobaczcie, są tutaj i szyszki, więc mamy wszystko. 4,99 taka paczuszka. Mamy też tutaj, proszę bardzo, dekoracje świecy. Dekoracje świec będziemy sami sobie robić, ale tak jak widzicie, jest już w sklepach bardzo dużo przeróżnych dodatków i dekoracji takich jesiennych. No tutaj też na świeczki takie miseczki, one są takie lampiony w zasadzie, wymalowane złotymi, pomarańczowymi farbami, pozłacanymi takimi. One wtedy pięknie się mienią, te światełka, które tam migają w środku i ładnie to wygląda. Miechunkę lepiej też naprawdę, jeżeli macie miechunkę, pięknie wygląda na lampkach, żeby samemu sobie miechunkę tam przymocować. Więc też po co sztuczna, chyba że nie mamy do tego dostępu i lubimy takie lampki. Więc naprawdę jest w czym wybierać. I tutaj mamy mech, zobaczcie, 4,95 za 80 gram mchu. Kupiłam taką paczkę i pokażę Wam zaraz, jak dużo jest tego mchu tam w środku. Czy jest on taki sam, jaki ja mam mech. Także zrobię Wam porównanie i za chwileczkę zobaczycie.
Mam tutaj kółko średniej wielkości, nawet nie za bardzo kojarzę, ile to centymetrów, ale no widzicie, tak mniej więcej do moich rąk. I paczka ma tutaj 80 gram. Zaraz ją otworzymy i zobaczymy, jakie to są płaty. Zobaczcie, jest to prawdziwy mech. Jestem pod wrażeniem, bo cena 5 zł przy 60 zł, gdzie indziej jak się kupuje taki mech w pudełkach, no to jest niebo a ziemia. 5 zł, zobaczcie, to jest kulka, którą zrobiłam w marcu chyba, w zeszłym roku, nie, w tym roku w marcu, na Wielkanoc. I to jest taki sam mech. Dokładnie ten sam mech, którego ja używam. Ten mech tak wygląda, jak wyschnie. Więc jest prawdziwy, kosztuje 5 zł. Jeżeli macie obok siebie ten sklep, polecam Wam bardzo gorąco. Kupcie sobie mech, będziemy robić dekoracje bożonarodzeniowe. Zresztą przepięknie wyglądają do wszelkich dekoracji, a tym bardziej, że jest tak dostępny i ma tak świetną cenę. Jeżeli macie taki sklep obok siebie, to biegnijcie, kupujcie, bo jest mech przepiękny, naprawdę. Tam go było sporo u mnie w sklepie. Mam nadzieję, że jeszcze też dostanę, też go sobie kupię, żeby było później. Tych dekoracji bożonarodzeniowych robię bardzo dużo i warto taki mech mieć. Także polecam Wam gorąco. Mam nadzieję, że ta informacja Wam się przyda, bo wiem, że pytacie się o ten mech. Wiem, że jest bardzo drogi. Dlatego moje zdziwienie, że kosztuje 4,95 było mega wielkie i naprawdę warto z tego skorzystać. Chyba taniej nie znajdziemy nigdzie na rynku i tak ładnego mchu, bo ten mech jest naprawdę przepiękny, prawdziwy i wygląda świetnie. Także taka informacja ode mnie dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogę z tym mchem, gdzie go szukać. I kupujcie, bo naprawdę warto. Ja za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejne filmiki i następny filmik już będzie z wrzosem, z wrzoścem na pewno. Ja Wam dziękuję za dzisiaj bardzo serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, czy macie Action obok siebie, kto ma już ten mech, czy robiliście już coś z tego mchu. Jestem bardzo ciekawa. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!